Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na Farmie u Micha. Dzisiaj sprawdzimy sobie, ile tracimy pieniędzy na automatycznej sprzedaży w naszych fabrykach. Ja przygotowałem tutaj mleczarnię, tartak oraz szklarnię. No już wyjaśnię, o co chodzi. Gdy wejdziemy sobie w menu fabryki, przy każdym towarze mamy właśnie tutaj trzy opcje. Mamy dystrybucję. Jeżeli właśnie mamy kolejną fabrykę, która by używała tego towaru, to ten towar jest automatycznie przeniesiony do innej fabryki. Przechowywanie, wtedy palety po prostu będą nam się pojawiać koło tej fabryki. No i właśnie automatyczna sprzedaż, o czym dzisiaj pogadamy. Ja test przeprowadzę w ten sposób, że wrzucę sobie tutaj właśnie paletę, mamy koziego mleka do tej fabryki i włączę sobie produkcję kozie mleko w butelkach. Właśnie jak tak. I przewinę czas o miesiąc do przodu. I ustawię tutaj właśnie dystrybucję, wtedy właśnie to mleko, nie mamy żadnej innej fabryki, gdzie to mleko może zostać wysłane, także ani ta paleta się nie sprzeda wyprodukowana, ani nie zostanie jakby zespawnowana obok fabryki. W następnym miesiącu po prostu przyjdę tutaj i ustawię sprzedaż i o każdej pełnej godzinie właśnie towar zostaje sprzedany. Tutaj akurat jest proste przeliczenie, bo mamy tysiąc koziego mleka, więc dostaniemy dwa tysiące koziego mleka w butelkach i ustawię właśnie, tak powiedziałem, sprzedaż, przewinę czas do pełnej godziny, towar zostanie sprzedany. Gdy wejdę sobie właśnie w statystyki i finanse, to tutaj w zakładce sprzedane produkty będę miał napisane właśnie, ile dostaliśmy za to kozie mleko. Problemem tylko jest to, że no załóżmy, że na przykład tracimy dwadzieścia pięć procent na tym, tylko że tracimy dwadzieścia pięć procent od czego? Tu jest właśnie ten największy, powiedzmy, problem, żeby to dokładnie obliczyć. Dlatego ja, gdy właśnie sobie wejdę tutaj, w tym samym czasie, gdy to sprzedam, wejdę sobie właśnie tutaj na cenę, kozie mleko w butelkach i wyliczę średnią z tego, co tutaj mamy. Tu widzicie, mamy na przykład cztery tysiące sto czterdzieści trzy, a najmniejsze mamy trzy tysiące dziewięćset jedenaście i policzę z tego właśnie średnią i procent, jaki straciliśmy na tym. I ten sam test przeprowadzę właśnie dla koziego mleka, dla gotowych ścian i dla sałaty. Następnie sprawdzę, jak to wygląda na innych poziomach trudności. Ja test przeprowadzę na średnim poziomie trudności, a sprawdzę też, jak to wygląda na łatwym i na trudnym, czy właśnie ten sam procent tracimy. No i to chyba tyle. To ja zabieram się do pracy i widzimy się na podsumowaniu, gdy będę miał wyniki. Okej, widzowie, test zakończony i od razu przejdźmy do wyników. Zacznę od koziego mleka w butelkach. Wrzuciłem jedną paletę i powinienem dostać dwa tysiące litrów, ale zobaczcie, pierwszy raz dostałem dwa tysiące dziewięćdziesiąt jeden, później dwa tysiące siedemdziesiąt sześć. Nie wiem skąd te, skąd ta rozbieżność, no ale mniejsza z tym, to nie jest tematem akurat tego testu.
I z automatycznej sprzedaży, zobaczcie, w pierwszej linijce dostaliśmy siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt sześć, a średnia cena w skupach wynosiła wtedy cztery tysiące trzydzieści cztery, czyli moglibyśmy za to otrzymać osiem tysięcy czterysta trzydzieści cztery. I strata w procentach wyszło to dziesięć i pół procent. Następna linijka to jest te, dokładnie ten sam test, tylko parę miesięcy później. Chciałem po prostu, żeby ceny się troszeczkę pozmieniały i zobaczyć, jak to wtedy wyjdzie. Widzicie, wtedy straciliśmy dziewięć przecinek osiem procent. No, czyli lekka zmiana, no ale gdzieś to tam oscyluje, powiedzmy w tych okolicach dziesięciu procent. Następnie przeprowadziłem test na gotowej ścianie. No i tutaj dokładnie tak samo. Też za pierwszym razem wyszło dziesięć przecinek trzy procent, czyli też bardzo podobnie. Za drugim razem wyszło aż trzynaście przecinek dwa procent. Nie wiem skąd ta rozbieżność. Jest to najwyższa liczba w ogóle w tych tabelkach, największa strata. No ale też właśnie tak jak mówię, w okolicach tych dziesięciu, dziesięciu i jedenastu procent można powiedzieć, tak to mniej więcej oscyluje. No i następnie test sałaty. No i tutaj jak widzicie też dokładnie ta sama historia, dziesięć przecinek osiem i dziesięć przecinek jeden, czyli można śmiało powiedzieć, że jeżeli właśnie liczylibyśmy cenę z, y, średnią ze skupów, no to wychodzi, że tracimy na tej automatycznej sprzedaży powiedzmy między dziesięć a jedenaście procent. No z tą gotową ścianą, tylko tam coś właśnie wyszło troszeczkę inaczej. Sprawdziłem jeszcze sałatę na łatwym i na trudnym poziomie trudności i tam wyszło kolejne dziewięć i osiem przecinek osiem. A to no w sumie troszeczkę mniej i być może jest tam jakaś niewielka różnica pomiędzy poziomami tej trudności, no ale jak widzicie w okolicach tych dziesięciu procent powiedzmy tracimy na to dziesięć, no może troszkę więcej, bo jakbyśmy wzięli pod uwagę najwyższą cenę w skupie, to ta wartość byłaby nieco wyższa niż średnia, chociaż w przypadku sałaty te skupy raczej bardzo trzymają cenę raczej bardzo podobną. No i to by było w sumie na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci zrozumieć, ile tracisz pieniędzy na automatycznej sprzedaży i może podjąć decyzję, czy samemu sprzedawać palety, czy raczej zostawić to i po prostu niech się sprzedają automatycznie. Zapraszam na inne moje filmy. Jak materiał się podobał, to zostaw proszę łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się, cześć!